Że absolutnie panu prezydentowi Łukaszence na interesie Białorusi to widać i widać to, że jest człowiekiem takim ciepłym. Nie było.
Każde uprowadzenie samolotu jest aktem terrorystycznym. Ja sam pamiętam z młodości, byłem jeszcze dzieckiem w P R L-u, jak donoszono o tym, że polski samolot został porwany, uprowadzony przez pasażera i wylądował w Berlinie Zachodnim. Słyszałem to kilka razy, ta sytuacja się powtarzała. Był kiedyś nawet taki dowcip, że wsiada pasażer do samolotu i każe lecieć do Warszawy, na co pilot mówi: ależ proszę pana, my lecimy do Warszawy. On mówi: już trzeci raz staram się dolecieć do Warszawy i za każdym razem lądujemy w Berlinie Zachodnim. To może było trochę śmieszne w latach osiemdziesiątych. I został porwany samolot Ryanaira. Został dokonany akt terrorystyczny. I nie porwał to ktoś, kto chciał uciec na zachód. Porwało, porwały to białoruskie służby specjalne, białoruska armia zmusiły samolot Ryanaira do lądowania w Mińsku. O tym, o co w tym wszystkim chodzi, opowiem wam po czołówce. Rejsowy samolot z Aten w Grecji do Wilna na Litwie, przelatując nad terytorium Białorusi, został poinformowany przez białoruską kontrolę powietrzną, że na pokładzie jest bomba i że najbliższym lotniskiem, na którym mogą wylądować, jest Mińsk i że jest to konieczne dla zapewnienia bezpieczeństwa pasażerom. Piloci szybko sprawdzili, okazało się, że dużo bliżej mają do Wilna i poinformowali kontrolę białoruską, że lecą do Wilna. Wtedy do akcji przystąpili białoruscy agenci, którzy starali się steroryzować pilotów i obsługę samolotu. Jednocześnie z Białorusi wystartował samolot odrzutowy, wojenny, wojskowy, który zmusił maszynę do lądowania w Mińsku. Po co to zrobili?
Powodem uprowadzenia przez Białoruś europejskiego samolotu, irlandzkiego samolotu był Roman Protasiewicz, białoruski opozycjonista, twórca portalu internetowego, który ostro krytykował reżim Łukaszenki. Ten mężczyzna od lat ukrywa się poza Białorusią, na Białorusi został skazany, grozi mu kara śmierci. Leciał z Grecji na Litwę, był na terytorium Unii Europejskiej. Nawet jeżeli samolot przelatywał nad Białorusią, to Białoruś nie miała najmniejszego prawa, żeby zmusić ten samolot do lądowania i żeby tego człowieka uprowadzić. I rzeczywiście, co stałoby się, gdyby piloci nie podporządkowali się terrorowi białoruskiej armii i białoruskiej bezpieki? Czy samolot zostałby zestrzelony? Czy Łukaszenko poświęciłby blisko sto osób, żeby dopaść tego jednego młodego, dzielnego człowieka? Tego na szczęście się nie dowiemy, ponieważ samolot poddał się terrorowi Białorusinów i wylądował w Mińsku. A samolot, z tego co wiadomo na dzisiaj, na teraz, w dalszym ciągu jest przetrzymywany. Politycy wypowiadają się, żądają wypuszczenia wszystkich pasażerów i zwrotu samolotów. Prawdopodobnie jednak Łukaszenka się nie ugnie i ten jeden dzielny człowiek zostanie zatrzymany. Grozi mu kara śmierci, tak jak już mówiłem. A co Unia Europejska powinna zrobić? Dla mnie to jasne. Powinni zrobić to, co zrobili z innym dyktatorem, który także zajmował się piractwem powietrznym. Pamiętacie może Muammara Kaddafiego i jego akcję nad Lockerbie, kiedy zestrzelił pełen cywili samolot, który spadł na szkocką miejscowość i wszyscy zginęli. Zginęło masa osób.
Wtedy Anglia i Francja razem zaatakowały ten upadły kraj, tą dyktaturę Kaddafiego i satrapa został wyeliminowany. Czy tak stanie się w Białorusi? Wątpię. Wątpię, bo Białoruś jest bardzo blisko Rosji, a wątpię, bo prawdopodobnie Łukaszenko może liczyć na pomoc Putina. Ale pewności nie ma, bo wiadomo, że Putin nie kocha Łukaszenki, a akcja w żaden sposób nie da się usprawiedliwić. Na pokładzie nie było żadnej bomby, a nawet gdyby była, to zmuszanie siłą do lądowania samolotu na terytorium Białorusi jest zwyczajnym aktem terroru i przestępstwem międzynarodowym. Proszę, zasubskrybujcie mój kanał, będę starał się dla Was śledzić tą sytuację i donosić Wam na bieżąco o rozwoju sytuacji. Trzymam bardzo kciuki za tego młodego człowieka, który został uwięziony na Białorusi. On przez jakiś czas mieszkał w Polsce. Od kilku miesięcy mieszka poza Polską, bo Białoruś żądała wydania go, ekstradycji tego człowieka. Nie wiadomo, jak będzie. Miejmy nadzieję, że przeżyje, ale oczywiście pewności nie ma. Nie wiadomo nawet, czy już nie stracił życia.
Białorusi. Absolutnie panu prezydentowi Łukaszence na interesie Białorusi. To widać i widać to, że jest człowiekiem takim ciepłym. Nie było z panem.
Tymczasem do widzenia i nie zapomnijcie zostawić suba.